Żyjemy w czasach ciągłego rozproszenia i pędzimy bez chwili wytchnienia. Życie, którego jesteśmy częścią, sprawia, że zaczynamy pomijać ważne momenty, nie widzieć tego, co istotne. A to my przecież jesteśmy przyszłością, by w pewnej chwili stać się przeszłością. Teraz, teraz, teraz życie mija nam nieustannie, ale możemy je zatrzymać. Wystarczy jeden ruch, jedna fotografia, by wszystko, co ważne w tej chwili, zostało zapisane na zawsze. Wystarczy, by ktoś to chciał opowiedzieć, by zasiał ziarno ciekawości, powiedział o emocjach i zostawił z refleksją. To wszystko dzieje się z pewnej przyczyny i to wszystko mieści się na jednej fotografii. Czy lubisz poznawać jej historię? Czy czujesz potrzebę zagłębienia się we wspomnieniach, które już nie wrócą, ale mogą sprawić, że coś, co kiedyś było błędem, już nigdy się nie powtórzy? Cześć, ja jestem Bartek i opowiem Tobie pewną historię.